Tak, my chcemy im pomóc, jak tylko możemy. Zaoferowaliśmy jako związek pomoc, także oni dopóki tylko będą chcieli być tutaj u nas w Polsce, to będą. Próbujemy im załatwić studia, mają załatwione to, że będą mogli trenować dalej. Także jako związek mam nadzieję, że staniemy na wysokości zadania i naprawdę pomożemy całej tutaj tej ekipie z Ukrainy, tak żeby czuli się na tyle, ile można powiedzieć, komfortowo. Oczywiście cały czas na pewno jest ta trauma spowodowana tą wojną, tą brutalną napaścią Rosji, Putina na Ukrainę i no i niestety no, zrobimy wszystko, żeby po prostu im pomóc i żeby czuli się na tyle, na ile można komfortowo. Tak, wszyscy jakby przyklasnęli tej decyzji. Ona może nie była od razu taka bezpośrednia, na początku Rosja, potem Białoruś, ale cieszymy się, że jest to wykluczenie, bo no szkoda tych sportowców, bo to są młodzi ludzie, którzy nie mogą wystartować, a jednak no, to społeczeństwo rosyjskie w pewnym stopniu jest temu winne, że jest taka sytuacja. Jednak mają takiego prezydenta, no, niedemokratycznego, ale mają, więc muszą zrobić wszystko, żeby to zmienić. Taka sytuacja nie może mieć miejsca. Żyjemy w XXI wieku, żeby napadać na inne państwo, mordować ludzi niewinnych, bezbronnych, łącznie z dziećmi, to jest po prostu niedopuszczalne. I musimy wszystko zrobić, żeby całe społeczeństwo rosyjskie odczuło to, że my się na to po prostu nie zgadzamy. Jesteśmy po starcie, tak jak tutaj powiedziałeś, i na to zawsze czekamy, bo to dla każdego organizatora to jest takie napięcie, żeby do tego pierwszego startu wszystko wyszło i ten pierwszy start pokazuje, że jest wszystko ok i tak teraz też było. Jest ponad 140 zawodników. No nie wszyscy mogli dolecieć, jednak ten konflikt, ta napaść brutalna Rosji spowodowała, że wiele przestrzeni powietrznych zostało zamkniętych, wiele lotów odwołanych. No, Japończycy niestety nie mogli, choć bardzo chcieli dolecieć, Koreańczycy tak samo. Wcześniej powiedzieliśmy o tym, że zostali zablokowani Rosjanie i Białorusini.
Muszę powiedzieć, że jestem z siebie zadowolona. Na 1500 jechałam w biegu, który okazał się w ogóle najszybszym w dniu dzisiejszym. Poprawiłam swoją życiówkę aż o 3 sekundy, więc faktycznie mogę być zadowolona. Jutro będę jechać w półfinale. Na 500 metrów zrobiłam to, co miałam, wyjść mocno ze startu i się zakwalifikować. Na 1000 metrów niestety, nie wiem, czy płoza mi puściła, czy troszkę przysiadłam i upadłam niestety w biegach.
Więc to taka rzecz, którą bym poprawiła na pewno. No i sztafeta dziewczyn, w sumie pojechałyśmy bardzo dobrze. To był jeden z naszych chyba najlepszych czasów, jak ćwiczyłyśmy. Więc teraz czekamy na informację, czy się zakwalifikujemy do półfinału, czy niestety nie. No na pewno to wszystkich poruszyło, bo po pierwsze jest to tak blisko nas i to się tak stało z dnia na dzień, że ja nawet się obudziłam, patrzę, a wszędzie w wiadomościach, że Rosja zaatakowała Ukrainę. To na pewno na nas wszystkich dosyć mocno działa. Ja nie ukrywam, że przez pierwsze dni to sama się bałam, że dostanę zaraz komunikat, że mogą wkroczyć do Polski, prawda? Daleko byłam od domu, od wszystkiego, więc tak żyłam w niewiedzy naprawdę. No dotknęło nas to mocno, wydaje mi się, że w tym świecie sportu da się to mocno odczuć.
Tak, muszę przyznać, że dzisiejszy dzień też lekko mnie zaskoczył, bo brakowało mi we wszystkich dystansach takiej pewności siebie, czy jestem w stanie cokolwiek pojechać, czy jestem w stanie dojechać w danym czasie, ale jestem pozytywnie zaskoczona i oby tak dalej. Bardzo udany. Myślę, że tak. Większość z nas spełniła wszystko, co jakby sobie założyła, już może być tylko lepiej.
No pewnie, że tak, bo jestem sam Ukraińcem, a musiał im pomóc, bo oni, cała droga im można, jechali tu można 3 doby, nie mogli się dojechać. Bardzo są nowiny, ale dobrze się przyjechali wobec, nie, że to się bardzo było ciężko się tu dostać. Właśnie Mistrzostwa Ukrainy mieli zacząć 24 lutego. A właśnie w ten sam dzień zaczęli bombardować już Charków, miasto. Oni od 5 rano oni musieli szukać jakie auto, samochody, żeby się wydostać z Charkowa. Nie wszystkim się podało, nie każdy się mógł wyjechać z Kijowa, z Charkowa. Wiele dzieci zostało w Charkowie, nie mogli się wydostać. 6 godzin samochodami nie mogli wyjechać z Charkowa. Połowica zawodników z trenerami zostali w Charkowie. Do dzisiaj jeszcze niektórzy zawodnicy są w Charkowie. Ja rozmawiam z nimi, staram się jako skoncentrować ich uwagę na zawodach, ale ciężko. Bardzo ciężko. Mamy... Przepraszam. Mamy dziewczynę, chłopca tu. Dziewczyna płakała i dzisiaj przed zawodami. Ona myśleńkami jest Kijów z rodziną. Pewnie, że tak. Pewnie, że tak. Oni są, mam znajomych w Rosji, a do końca z nimi rozmawiam. Oni Putina powiedzieli, że Putin dobrze robi, że on chce dać do porządku całą Ukrainę, że Ukraina będzie musiała się poczuwać Rosję. Także ja na pewno są przekonany są, że dobrze robili, że Rosję nie może startować na zawodach i to jest bardzo dobrze.